Szanowni Państwo, i dodzwoniliśmy się do przedstawiciela najważniejszej właściwie dla wielu zielonogórzan zielonogórskiej instytucji, czyli do przedstawiciela klubu żużlowego. Witamy, jest z nami na antenie Kamil Kawicki.
Ahoj, po czesku się z panem przywitam.
Ahoj, niech będzie, podejmiemy ten konwencję.
Bo tutaj w międzyczasie, jak leciała piosenka, to my mieliśmy kłótnię programową, jaką funkcję pan właściwie pełni w klubie, bo wiemy, że to już nie jest funkcja rzecznika i żeby tak nie nazywać pana, prawda?
Rzecznikiem byłem, już nie jestem. Inaczej teraz to się nazywa.
To...
A proszę nam powiedzieć jak, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości.
Dyrektor, tak po prostu.
Dobra, to super, to dodzwoniliśmy się
Dyrektor.
Bezpieczeństwo dy, dyry, dyryguje.
właściwie... To właściwie do najwyższej instancji się dodzwoniliśmy bardzo dobrze, bo po, powiemy panu, panie Kamilu, że robimy następującą rzecz. No, budujemy szeroki front wsparcia społecznego.
Szukamy silnych sojuszników, krótko mówiąc.
Tak, dla, dla takiej szczytnej idei. Mianowicie chcemy przywrócić do zielonogórskiej palmiarni, no jej największą, to właściwie była, to była właściwie perła w koronie tej palmiarni.
Maskotka, po prostu maskotka Zielonogórzan. Podobnie jak myszka Miki.
Czy, wie, czy pan już wie, co, co, o czym mówię?
Jeżeli maskotka palmiarni, to pewnie palma.
No nie zupełnie. Chodzi nam o zaginionego krokodyla, który kiedyś był, a dzisiaj go nie ma. No wyjechał na jakiś urlop bez odwołania, nie ma go, wielu Lubuszan, szczególnie dzieci, za nim płacze.
Nawet władze dyrekcji nie potrafią powiedzieć, co się z nim stało.
Tak, rozmawialiśmy przed chwilą na antenie z, z kierownikiem sali w palmiarni i nie był w stanie powiedzieć, gdzie znajduje się biedny kajman.
Dobrze, ale zrzucił wszystko na poprzednie władze.
I, i teraz my dzwonimy do wszystkich możnych, wpływowych instytucji na terenie naszego miasta. Będziemy za chwilę dzwonić do Zastalu, będziemy dzwonić do, nie wiem, Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
A jeśli trzeba będzie, to zadzwonimy do samej Heleny Łuczywo, żeby nam pomogła zebrać fundusze.
Do Polmosu Zielona Góra zadzwonimy. Chodzi nam o to, żeby różne instytucje wsparły przywrócenia krokodyla. Co pan na to?
Tak, Falubaz wspiera, tylko gwoli wyjaśnienia, że najwyższą instancją to jest prezes Robert Dowhan. Dyrektor jest jakby tym pierwszym po, po Bogu, nazwijmy to, tym krokodylem.
Aha.
No, pewnie, żebyśmy wsparli taką ideę, bo zawsze głosimy, że Z K Z S S A aktywnie uczestniczy w lokalnej społeczności, to takie popularnie i ładnie brzmi.
Mhm.
No, nie wiem, dlaczego nie ma Kajmana. Na stadionie na pewno żużlowym go nie ma, chociaż opóźnienia z budową stadionu e, przypisywano różnym siłom, może nie wiem, tam odkopano garnek Chrobrego, czy faktycznie ząb krokodyla, kajmana czy aligatora e, znaleziono, e, ale to tak pół żartem, pół serio.
Mhm.
Jeżeli będzie taka inicjatywa oddolna, a faktycznie, tak jak panowie powiedzieli, w Zielonej Górze modne jest i myślę, że w różnych samorządach zrzucanie zawsze winy na poprzednika, my to bierzemy na siebie i jak trzeba będzie e, jakiegoś aligatora czy kajmana e, wprowadzić, to myślę, że możemy zrobić to na zasadzie, tak jak zawsze uczestniczymy w promocji miasta poprzez sport, teraz zrobimy promocję sportu poprzez nas.
Musi się pan liczyć z tym jednak, że nie przeprowadzicie transferów, bo ten kajman jest bardzo drogi, a właściwie my musimy kupić parkę. No ale dobrze, skoro pan już się zadeklarował, Skoro pan się już zadeklarował, no niestety przepadło.
No ale dobra, to połowę bierzemy na siebie.
Natomiast, panie dyrektorze, proszę mi powiedzieć, że skoro może pójdziemy trochę dalej w naszych, w naszych poczynaniach, ponieważ maskotką palmiarni jest aligator, maskotką falubazu jest myszka Miki, to może by zrobić jakby fuzję tych maskotek. Mieszko, może wytłumacz panu dokładnie, o co chodzi.
Ale, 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 bo my...
To jest dobre, tylko że myszka Miki y, y, była, jest y, podobno mężczyzną, czyli to jest myszek Miki, czyli y, dobra, myszkę Miki my dajemy, ale państwo muszą załatwić y, kajmana, ale w wersji żeńskiej.
No ale, ale tak się zastanawiam, jak na to spojrzą żużlowi puryści, bo jeśli my byśmy tam w tle nawet dali taki kontur, taki nieśmiały tego krokodyla, żeby on za tą myszką tak jakby ją wspierał, jakoś tak próbował ją, ją, ją tak jakoś wzmocnić swoją, swoją tą gadzią siłą, tymi szponami, zębami.
Albo myszka Miki ujeżdżająca kajmana, właściwie kajmanica, no jak tutaj dobrze pan dyrektor zauważył.
My, my, myszek Miki, bo to chłopiec jest.
Nie, a nie wiem, znaczy, nie wiem, znaczy pora jest dość późna, także nie wiem, czy możemy rozmawiać <laughs> na takie tematy, ale jakby odwrócić y, sytuację, że kajman czy kajmanica będzie ujeżdżała myszkę Miki, no nie wiem, no.
Myszek Miki ujeżdżający kajmanicę.
Nie, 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 to absolutnie nie w tą stronę. To raczej, tu myszka raczej zawsze musi być na górze, to jest taka relacja.
Jak na koniu, dokładnie.
Dobra, myszka na górze, żużel się wiąże z jeżdżeniem, ujeżdżaniem, także też bierzemy to z dobrodziejstwem inwentarza.
Myszka zawsze jest na górze. To jest dobre.
Panie Kamilu, pan przed chwilą nawiązał do tego, że właściwie pierwszym po Bogu, a właściwie, właściwie chyba nawet ważniejszym w hierarchii, jeśli chodzi o falubaz, jest pan prezes. No i właśnie tu mnie jedna rzecz niepokoi, bo ja, ja wiem, że prezes słynie z, no, z zamiłowania no, do, do doskonałej jakości odzieży i raptem pół roku temu na konferencji prasowej przysiągłbym, że widziałem go w, w ślicznych butach z czegoś, co wyglądało jak krokodyla skóra. Czy, czy pan może się jakoś odnieść na ten temat?
E, też <laughs> widziałem te buty i znaczy, aż mi się wierzyć nie chce i włos mi się jeży na głowie, że to może były buty akurat tego krokodyla. No to, to, to wtedy by wskazywało na prezesa Dowhana, który byłby sprawcą tego, tego zaginięcia z palmiarni. Wie pan, to wszystko jakimś jest tam majątkiem miejskim. <laughs> Prezes Dowhan, jeszcze wtedy radny był, jest kojarzony z miastem Zielona Góra.
Mhm.
Gdyby tak się stało, to byśmy mogli chociaż powiedzieć, że, że wszystko zostało w jednym obiegu, no ale nie chcę tego wierzyć, to trzeba prezesa zapytać.
Panie dyrektorze, ale to wszystko... Panie dyrektorze, natomiast... Ym, natomiast muszę powiedzieć tak, że e, wszystko nam się zaczyna spinać klamrą w jedną wielką całość.
No, z tego co pan powiedział, to faktycznie.
Panie dyrektorze, bo po pierwsze, e, w palmiarni nie wiedzą, co się stało z kajmanem. Prezes Dowhan chodzi w butach z aligatora. I tutaj rozwiązała nam się zagadka. Tutaj Mieszko właśnie na antenie. I my, e, prawda,
Nie.
Przeciw na stadionie. Mamy tyle różnych gwozdek i, i jeszcze jak będziemy mieli zielonych, którzy też czasem mają swoje...
może mogą wygnać oposy ze stadionu.
To jeszcze z jednym problemem sobie poradzimy.
A jeszcze może, może, może taka kwestia. Rozumiem, że możemy z pismem, ze wnioskiem formalnym na piśmie, jeśli zbierzemy odpowiednią liczbę podpisów, do klubu się zgłosić i nawet bez reklamy na plecach krokodyla postary, postaracie się dorzucić parę groszy.
Tak, sekretariat jest czynny od godziny ósmej, pani, panna Hania, przepraszam, każde pismo zadekretuje, także
Dobrze, pozdrawia, pozdrawiamy panią Hanię, pozdrawiamy pana, pozdrawiamy Falubaz oraz wszystkich wielbicieli fauny i flory.
Panie dyrektorze, dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Program na wariackich papierach.
W imieniu Falubazu.
Do usłyszenia.
Tylko tu usłyszycie najbardziej seksistowskie kawały na świecie.
I stało się, stało się, już wiemy.
Mieszko, no to jest bardzo ciekawe, to jest taki fenomen wręcz, magia, magia mediów, ponieważ to, co zajęło mieszkańcom Zielonej Góry całe miesiące, nierozwiązana zagadka, my doszliśmy do tego w ciągu czterdziestu pięciu minut na antenie Radia Zielona Góra.
Jakie cuda mogą zrobić, może zrobić dwóch wymownych chłopców i karta tak-taka, prawda?
No, <laughs> dokładnie. No ale to była znowu kolejna reklama, kryptoreklama, tak naprawdę dostaliśmy za to milion dolarów.
Słuchajcie, ja mam nadzieję, że teraz napiszemy to Kajmanowi na plecach.
Jesteśmy bogaci.
Słuchajcie, wi- kochani, wiemy już, co się stało z biednym krokodylem. Wiemy już, że ten konkretny egzemplarz, który był w palmiarni, został przerobiony na obuwie i jest nie do odzyskania.
Dokonał żywota, no niestety, to było straszne.
Ale jednak, to nie koniec fauny w zielonogórskiej palmiarni, prawda?
Nie, no oczywiście, że nie. No my, my mamy swoje pewne e, propozycje. No chcielibyśmy również was zachęcić do dyskusji. Zadzwońcie do nas, zaproponujcie, jakie zwierzę teraz e, mógł zast... No, świętej pamięci, można powiedzieć, kajmana.
Tak, ponieważ no nie każdy musi lubić gady, może coś innego powinno zamieszkać w palmiarni i stać się jej symbolem. Przypomnę nasz numer sześćdziesiąt osiem kierunkowy cztery pięć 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 dziewięć siedem. Dzwońcie do nas sześćdziesiąt osiem cztery pięć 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 dziewięć siedem. Zagadka rozwiązana, co prawda zadzwonił jeden słuchacz w międzyczasie tutaj, jak, jak słuchaliśmy tej inteligentnej piosenki o odnóżach, ale był przedstawicielem Partii Zielonych i słowa, których użył, były wyjątkowo niecenzuralne. No bardzo mnie obraził właściwie.
Powiedz, powiedzmy to wprost, no, liczne inwektywy pod adresem kajmana, a nie, przepraszam, pod adresem Mieszka.
Pod moim adresem i pod adresem mojej mamy. Przepraszam, mamo. Na szczęście, dlatego nie wpuściłem frajera na antenę.
Słuchaj, nie, dlatego nie będziemy rozmawiali już z nikim więcej, porozmawiamy ze sobą, ponieważ czasu mamy mnóstwo, zostało nam dwie minuty. E, Mieszko, słuchaj, prezes, przepraszam, dyrektor Falubazu zobowiązał się, że zasponsoruje nam dwa kajmany.
A swoją drogą to łatwo się tak zobowiązać, bo on się zobowiązał w imieniu prezesa, że to prezes zapłaci za te zwierzątka.
Mamy wszystko nagrane, my tutaj go, prawda, ścigniemy jak coś. Spokojnie, o to się nie martw. Ale ja zastanawiam się, czy ewentualnie nie znalazłoby się miejsce dla jeszcze jakichś zwierząt poza tym kajmanem. No nie wiem, może jakieś, nie wiem...
No ptak, ptak Dodo wyginął.
No ptak Dodo wyginął już jakiś czas temu, e, no niestety...
Boa dusiciel?
No, no Balboa dusiciel to jest takie groźne, no ja bym bardziej się poszedł w kierunku, nie wiem, okapi, może jakiegoś gryzonia.
Co to jest? Co to jest okapi?
No, takie zwierzę.
Czekaj, nie, bo ja, wiecie co, ja w ogóle... To ty mów coś do słuchacza, ja w Wikipedię wpiszę.
Eee, słuchaj, Mieszko, słuchajcie, przepraszam, Mieszko szuka, co to jest okapi, a ja rzucam kolejne propozycje. No mogłoby to być na przykład nutria, no taki piękny gryzoń, podobny do szczura.
O, ale brzydkie, przepraszam, okapi mi się w międzyczasie w Wikipedii włączyło. Okapi, y, znane jako Okapia johnstoni, jest to ssak z rodziny żyrafowatych, zamieszkujący centralną Afrykę. Y, no,
A to są tak zwane piękne brzydale, no nie może być, że to jest brzydkie, to jest, wiesz...
znaczy, wiesz co, wygląda jak zebra, którą ktoś do góry nogami do smoły wrzucił. W sensie dół, dół ma w paski, a górę ma w kolorze jakiegoś shitu.
No to tylko pozory. O kurde, myślałem, że to bewsztyk.
Nie, no to dobra, okapi, no wiesz co, nie zmieści się w tym końcu trzy na...
Dobra, możemy tam hodować lipienie. Nala- nalać wody, wrzucić brzęczyk.
Na, nawet nie wiem, co to są lipienie.
No, nie, nie wnikaj, bo mógłbyś się wystraszyć odpowiedzi.
Nie, no ale powiedz, powiedz, jesteś taki wymowny i elokwentny, powiedz słuchaczom radia, co to są lipienie.
Wiem, ale nie powiem. Nie, nie powiem.
Nie powiem.
No dobra, no...
Koniec, będę konsekwentny. Dobrze, ale ty jesteś taki mądry. Ja już rzuciłem i lipienie, i okapi, i kapibarę. A nie.
Ja bym, ja bym proponował tak lokalnie, bo to nie będziemy mieli problemu z zaimportowaniem, bo w, w Lubuskim jest taki, takie miejsce, gdzie nietoperze się hoduje, tam gdzieś pod Międzyrzeczem. To do, dobrze mówię?
I się tam hoduje. <laughs> Nie, one tam po prostu żyją. No. A pewnie, wiesz, wielka produkcja paszą z krwią, takie ampułki, tak sprzedają taką sztuczną krew.
No nie wiem, myślałem, że trzeba karmy dla nietoperzy rozsypywać. Ale z drugiej strony teraz sobie przypominam, że jeśli były problemy z implementacją papugi jako lota, znaczy w sensie w opozycji do nielota, to z nietoperzem będzie jeszcze gorzej.
No cóż, Mieszko, no niestety nasz czas już nadszedł. To była piękna godzina, właściwie piękne pięćdziesiąt pięć minut. Widzimy się już za tydzień. Słuchaliście magazynu Na wariackich papierach.
Teraz posłuchajcie sobie piosenki, która spuentuje naszą audycję.